Cześć, dzień dobry, witajcie kochani w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z przesyłką świąteczną, jaką otrzymałam od Iwonki z kanału Brunetka. Myślę, że Iwonki przedstawiać nie trzeba. Każdy, mam nadzieję, ją doskonale zna i ogląda. A jeśli jeszcze ktoś tego nie robi, to bardzo, bardzo zachęcam, bo Iwonka ma taką rękę do zdrapek. Normalnie pozazdrościć. Razem z Michałem tworzą taki, wiecie, idealny duet. Takie wygrane u nich wpadają. Oczywiście, oczywiście mówię o make-upie. Make-upa mam nadzieję też każdy zna, przedstawiać nie trzeba. No ale dobra, przechodzimy do przesyłeczki, jaką od Iwonki otrzymałam. Pięknie zapakowana. Pozwoliłam sobie już, wiecie, pudełeczko troszkę tutaj naciąć. No i sprawdźmy, co tam Iwonka nam, a w sumie to mnie podarowała. Paczuszka spakowana przepięknie. Zobaczcie, jaki piękny papier. Jeszcze zaklejone. No to jest prezent świąteczny, co? Przepięknie spakowane. Poczekajcie. No niestety pohałasuję chwilkę, ale chcę Wam to pokazać tak, jak przyszło. A przyszło, zobaczcie, jak pięknie spakowane. Och Jezu. Co my tu mamy? No jest coś, jest coś słodkiego. Dubajski batonik. Jest cappuccinko, świąteczne ciasteczka z nutą cytryny, ale ekstra. Boże, Iwonko, za dużo tego wszystkiego. Przepiękna ta paczka, normalnie aż żal rozpakowywać. I świeca w kształcie takiej śnieżynki. Co wy nie zobaczycie, bo jest pięknie zapakowana. A, zobaczycie. No przepiękna. Ja cię kręcę. I zobaczcie, jaka piękna skarpeta. I wypchana słodyczami. O matko. Ja cię kręcę. Najpiękniej spakowana paczka chyba, jaką dostałam. Przepiękny. Iwonko, bardzo serdecznie dziękuję. Zobaczcie, jeszcze knopersik, jeszcze cukiereczek. No i na dnie mamy kopertkę. Słuchajcie, odkładam kartonik. O jajku, przepiękna ta paczka. Naprawdę, aż żal rozpakowywać było. I zobaczmy kopertkę. Kopertka zaklejona. Nic tu wcześniej nie zaglądałam, tak jak mówiłam. Bo jak zobaczyłam to piękne pudełko, to mówię nie, musimy to zobaczyć razem. <laughs> No i sprawdźmy sobie. Kopertki nie udało się otworzyć z gracją. No ale to zawsze mówią, liczy się środek, nie? <laughs> I mamy karteczkę świąteczną, wesołych świąt. Karteczka równie przepiękna. Ja cię kręcę. No jestem pod ogromnym wrażeniem. Iwonko, bardzo serdecznie dziękuję. No przepiękne to. O, patrzcie. Iwonka jeszcze dorzuciła zdrapeczki. I to Paradiso. Paradiso i dużo szczęścia.
Ojejku. Hej Marta, z okazji świąt życzenia cudownych chwil, wyjątkowych smaków i radosnych rozmów. Niezapomnianych spotkań z rodziną, a także kilku chwil dla siebie. No, dziękuję Iwonko. Tobie jeszcze raz, kochana, życzę wszystkiego dobrego w te święta. No, za nie mówiło. No, ale przepiękne, bardzo się cieszę. Dziękuję ślicznie. Dobra, kochani, to co, przejdziemy do tych zdrapeczek podarowanych od Iwonki, co? Ale no nie mogę się napatrzeć. Przepiękna paczucha. Zaczniemy sobie może od Dużo Szczęścia. Dużo szczęścia z numerkiem dwudziestym pierwszym. Szukamy spadającej gwiazdy, szukamy wygrywających liczb. A podrapiemy sobie i poszukamy sześć, trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden i czternaście. A mamy cztery, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem i trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, jedenaście, trzydzieści pięć i siedem. I rządek trzeci, osiemnaście, dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa i dwanaście. Dalej trzydzieści siedem, szesnaście, dziewiętnaście, trzy i kończymy ósemeczką, także zdrapka pusta, ale tym, a nie, poczekajcie, wygrana. X X X, mamy dziesięć złotych. I z tego wrażenia pogubiłam wygrane. O, ja cię kręcę. Poczekajcie, to od początku. cztery nie było, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć, jedenaście, trzydzieści pięć, siedem, osiemnaście, dwadzieścia, tak, dwanaście. Kurczę, naprawdę nie widzę, no ale gdzieś wygrana jest. Dobra, ważne, że jest wygrana. No, naprawdę ta paczka jest tak cudowna, że widzicie, padło na oczy i nie widać wygranej, ale X X oznaczają, że jest tu dziesięć złotych. Zaraz sobie to drapię, poszukam na spokojnie i Wam pokażę. A teraz zajmiemy się Paradiso z numerkiem dwudziestym drugim. Także nie dość, że paczka cudowna, to jeszcze zdrapka wygrana. Ja Cię kręcę. Nuta i arbuz. Tutaj arbuz. Tutaj nuta. Mówiłam, że Iwonka ma szczęśliwą rękę, także koniecznie zaglądajcie. Arbuz i nuta. Arbuz, arbuz i nutka. Czy coś jeszcze tutaj? Dobra, znajdziemy później. Albo i nie. Motyl i łódź. Motylek i łódź.
Tutaj motylek. I tutaj mamy łódź. Dobra. Rozgwiazda i krab. Tu rozgwiazdka, krabik, rozgwiazda. Tutaj. I krabika już nigdzie nie widać. No to mewa i ośmiornica. Mewa i ośmiornica. Tu mamy ośmiornicę. Tutaj mewę. Tu i tu. Dobra. Mewa i ośmiornica. Tu flaming, to nie. Dobra, to sprawdzamy dalej. Ryba i kostium. Rybka i kostium. Kostium tutaj. No tu jest ryba z kostiumem i rybka tutaj. Wodolot i palma. Wodolot i palma. Tutaj palma. A gdzie wodoloty? Tu była jeszcze łódź. Tu wodolot. No i tu są palmy. W porządku. No to termometr i kapelusz. Termometr i kapelutek. Termometr, tu jeszcze palma i kapelusz. I tu kapelusz. Piłka i chmura. Chmura tutaj. Tutaj jest i piłka. I jest chmurka. Parasol i kompas. No to parasol tutaj. Kompas. Jest parasol. Czekajcie, był termometr. Tu mamy kompas. No i bluzka i kostka. Bluzka tutaj. Tu mamy kostkę.
No wychodzi na to, że Paradiso jest puste, tak jest, kontrolne mamy różne, ale to się nic nie stało, bo wygraną mamy, jeszcze jej nie odnalazłam, ale jest, zobaczcie, X X X oznacza, że mamy dziesięć złotych. Także y, czwórki nie było, trzydzieści osiem nie ma, trzydzieści sześć nie mamy, dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści jeden nie ma, trzydzieści cztery, uh-uh, dwadzieścia sześć, jedenaście, trzydzieści pięć i siedem. No i gdzie ta wygrana, powiedzcie? osiemnaście nie ma, dwa nie ma, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa nie ma, mamy dwadzieścia jeden, dwanaście też nie mamy. trzydzieści siedem nie mamy, szesnaście nie było, dziewiętnaście no nie ma, trzy i osiem. Czy jeszcze gdzieś jest jakaś? Ach, trzy, no właśnie, dobra. Ja cię kręcę, ale się zakręciłam. No ja tak potrafię. Kto mnie ogląda, to wie, że często mi się zdarza. Ale to z emocji, kochani, z emocji. Także dobrze, że są te kontrolne literki, także się odnalazło. Masa dobroci od Iwonki, wygrana zdrapka na pomnożenie. Także jeszcze raz, kochana, bardzo Ci serdecznie dziękuję. A ja Was, kochani, proszę o serduszka dla Iwonki, od pod-, o podbicie filmu, bo takie odcinki właśnie z przesyłkami warto podbijać, niech idzie w świat, niech ludzie widzą, jakie cudowności, e, możemy sobie podarowywać. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaki, kochani, pa!